Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Tomb Raider. Wylądowaliśmy w jakiejś jaskini i kroczymy ku jakiejś świątyni, żeby uratować naszą przyjaciółkę.
Posągi Słonecznej Królowej.
Dobra, najpierw...
To było kiedyś święte miejsce.
O! Mamy zmodyfikowany karabin. Zapomniałem o tym. Mamy punkt umiejętności. No, mógłbym to wziąć. To mnie zadowoli. No już mamy nie za wiele, więc po prostu później sobie pozbieram więcej. O. Mam chyba to wziąć, żeby to się obniżyło. To jest jedyna opcja, jaką rozważam. No dobra, muszę iść naokoło. Ha! Dobra, to nie było takie trudne, jak się wydawało.
Solari bezczeszczą te prastare ruiny, ale również traktują je jako miejsce kultu.
Co tam za skarby nas czekają? Świetnie. Grobowiec splądrowany. To mnie cieszy. I co, i już to wszystko? Myślałem, że to jest jakaś droga. Dobra, użyjmy tego, bo mamy punkt. Co tu mamy? No, ciekawe. Dawaj to. Będziemy więcej bić z czekana. Dobra, idziemy stąd. Nic tu po mnie.
Czyli to był po prostu grobowiec opcjonalny. A ja mam dojść tam. Okej, tam widzę jakiś zarys drogi. Chyba że się mylę i to nie tam mam iść. Chyba że po prostu tutaj. Tylko zejdźmy jakoś bardziej bezpiecznie. No. Tak, miałem iść tutaj.
Ruchy, ruchy! Jest pod siatką! Otoczyć ją!
No chodź, chodźcie tu. Ohoho. Teraz nawet ci tarczownicy nic nie zrobią.
Kryć się! Ma broń!
Mam broń, to nie jedną. No nie mogę przez... O! Dobra, uderzmy go w szykana. Ło! Dobrze. Ło! Gdzie on jest? Nie widzę go. Tutaj. Dobra, żyje. Ale surowców. Przecudownie.
Zacięło się.
Zacięło się, faktycznie. Co z tym faktem mam zrobić? Podpalić to? No i super.
Co jest grane?
Co jest grane? Ile tu ich jest? Naprawdę jestem ciekawy, na ile oni tu samolotów przylecieli.
A, jak oni mogą tak żyć?
To oni tu żyją?
O Boże! Grim!
Więzień uciekł!
Czekajcie, tutaj są surowce. O, i część broni maszynowej. No, po takie rzeczy warto się wracać. Coś tu jest.
Lara! Tutaj!
O, to mój.
Grim!
Ja się spętać nie dam!
Uciekłeś!
Chodź tu, musimy...
Idę, idę. Już.
Uważaj, ją! Będziesz miała towarzystwo!
O, ja cię kręcę.
Mamy ją!
Nic z tego.
No właśnie, co wy sobie myślicie? Że mnie macie tak po prostu? Ale gra naciska. Dobra, ten już nie żyje. Ten już chyba też zaraz nie będzie. No, łatwo. O kurde. Ale się wkurzyli. Spoko. Ja tu ogarniam sytuację. Dobra, trzeba użyć shotguna. No. Już nie mam na strzał. Gdzie jeszcze? No. O kurde. Już się wycofujecie?
Lara, ty Żyjesz!
Ledwo. Gdzie są inni?
Zamknięci w środku, ale wiem gdzie. Chodź tu do mnie, to wydostaniemy ich razem.
Stąd nie dam rady się wspiąć.
A! Niech to szlag! Oni mają tu jakieś dźwigi towarowe. Spróbuj je uruchomić i podejść z drugiej strony.
Okej, zrobi się.
No jasne, że się zrobi. Ale żem to zrobił. Czekajcie, bo tutaj jest... Tutaj są rzeczy. Surowce też zawsze się przydadzą. Superancko. No i na górze.
To ta obca! Ostrzeż innych!
<laughs> Jaka obca?
Tam jest!
No dasz mi w beczkę strzelić?
Potrzebuję wsparcia!
O nie. Ale się trzęsie obraz. Niesamowicie. To było fajne.
Spróbujmy ją obejść!
O nie. O nie. Nie mogłem wyjść, a idzie? Wszyscy, wszyscy, dobra. Ulepszenie broni dostępne. Zaraz to zrobimy. Tylko w którą stronę ja mam iść? Pójdźmy tutaj. Mamy kolejne surowce. Wbijamy do środka.
No, było blisko. Kurczę, wiecie, nie lubię, jak są dwa przejścia. Jak przejdę w jedno, to zazwyczaj zapominam o drugim. Albo nie wiem, jak wrócić tam, gdzie było to drugie, nie? I nie wiem, które na przykład przejście jest główne, a które opcjonalne.
To jakiś warsztat. Solari całkowicie przejęli kontrolę nad starymi miejscami na tej wyspie.
Tak może być. Co my tu mamy? Mamy coś takiego.
Te półki wyglądają na słabe. Trochę większy ciężar powinien sprowadzić je na dół.
No to zróbmy tak. Jeszcze się nie udało. No dobra. Teraz chyba... Nie, tutaj nie dosięgnę z tym. O, jednak się udało. Tylko wtedy było nie za dobrze. No i na drabinę.
Wszystkie te miejsca zostały zbudowane na starożytnych ruinach.
Dobrze, dobrze. Mamy skarb. <laughs> Grobowiec splądrowany. Aha, czyli to też był grobowiec. A myślałem, że jakaś fabularna przejściówka. No niestety się znów przeliczyłem. Nie no, świetna jest ta gra. Podoba mi się. Wam też się podoba? Możecie napisać śmiało.
Stąd jeszcze nie mogę wejść. O. Ale stąd już mogę. To bardziej jak te windy narciarskie.
Jesteś tam?
Uważaj, to pułapka! Pokaż im pazurki, Lara!
Ach.
Daj im popalić!
O nie.
Nie mogło się skończyć inaczej. Dobra, możemy tu skoczyć. Ło, ale mi przeleciała strzała. No może dalej od tych beczek raczej.
Chyba przeładowuję!
Tak.
O kurwa!
I myk. Ło. Weźmy amunicję. Ło. Hełm mu spadł. No i to wszystko. Chyba. A nie. Myliłem się. Ło, skryj się. Weźmy coś innego. Ło, nie. Ło, ogień. Nie, nie, nie. Wyrypiaj mi z tym ogniem. I z tymi dynamitami. Gdzie?
Ale powybuchało. Teraz wszystko.
Rzuć broń! Albo zabijemy twojego kolegę! Ani mi się waż do cholery!
Strzelaj!
Człowieku, to ledwie draśnięcie. Ja jestem z Glasgow. A teraz kopnij za krawędź!
<laughs>
Nie!
Kurde.
Na dole!
Dziadek ma krzepę.
Nie. Grim. Zapłacą mi za to.
No, takiego czegoś to nie chciałem.
Pałac. Muszę się dostać do pałacu.
Pozbieramy surowce. Mimo wszystko musimy dalej działać.
Hej, tam jest! Przeciąć linę! Już się robi!
No ja sobie dam radę z czekanem, nie? Ale on tam jeszcze strzela.
Mam ją!
O! A to ci niespodzianka.
Osłaniam cię. Możesz się wspinać.
Dzięki Bogu.
Haha.
Rod?
Tak.
Grim nie żyje. Kazali mi się poddać. Grozili, że go zabiją. Ale on im nie pozwolił.
Grim, ty uparty draniu.
Rod, tak mi przykro.
Nie, niepotrzebnie, Laro. Jego śmierć była ważna. Wypijemy za niego, kiedy się stąd wydostaniemy.
Spróbuję podejść trochę bliżej. Możesz mnie osłaniać?
Jasne. Stąd mam na celu wszystko aż do pałacowego muru.
Okej.
No jak widzicie, dojście do tego pałacu nie jest takie proste, jak się wydawało. I z pewnością nie będzie. Ale zrobimy to. Zrobimy to może w następnym odcinku.
Helikopter ratunkowy N888RC odpowiada na sygnał SOS. Leci z frachtowca Trinity.
Mówi Konrad Roth z Endurance.
No i mi przerwali.
Czy mnie słyszycie? Laro, słyszałaś? Leci do nas helikopter ratunkowy.
To świetnie, Roth.
Żeby się nie rozbił.
Daj im jakiś znak. Ja idę po Sam i innych.
Laro, może ja powinienem...
To nie jest tak jak z tamtym pilotem, Roth. Ja wpakowałam Sam i resztę w ten bałagan i ja ich wydostanę.
No dobra, potem jak mi pięknie przerwali, mogę wam życzyć miłego dnia i miłego oglądania przyszłych odcinków. No i jak się spodobał wam ten, no to wiadomo. Wiadomo co robić. Dziękuję wam za oglądanie. Siema.